Program ten powstał dzięki finansowemu wsparciu przyjaciół i partnerów służby Joyce Meyer Ministries.
Here's Jesus.
To jest Jezus.
He said, I want you to be molded into my image.
On powiedział, chcę, żebyście się uformowali na mój obraz.
So that means that what I am is gonna have to be pressed into Jesus.
To oznacza, że muszę wcisnąć się w formę Jezusa.
Now here's the problem.
I tutaj mamy problem.
There's more of me than fits in there.
Jest mnie więcej niż tu się zmieści.
Uh-oh.
O, chyba trzeba to urwać.
Guess that's gonna have to go. I'm gonna start by reading you a story.
Zacznę od przeczytania ci historii.
The title of the message today might sound a little odd to you.
Tytuł dzisiejszego kazania może brzmieć nieco dziwnie.
It's called Blessed, Broken, and Given.
Błogosławiony, złamany i obdarowany.
I'm gonna explain that in just a minute. But let me start with this story.
Wyjaśnię to w ciągu kilku minut, ale zacznę od opowieści.
It's one of my favorite stories about walking in love.
To jedna z moich ulubionych historii o chodzeniu w miłości.
A little boy about ten years old was standing in front of a shoe store,
Mały chłopiec w wieku około dziesięciu lat stał przed sklepem z butami, był bosy, spoglądał przez okno i drżał z zimna.
and he was barefoot. He was peering through the window and shivering with cold.
Do chłopca podeszła kobieta i powiedziała: mały koleżko,
A lady approached the boy and said, Little fellow, are you looking, why are you looking so earnestly in the window?
dlaczego tak wpatrujesz się w okno?
And he said, Well, ma'am, I was asking God to give me a pair of shoes.
Odpowiedział: proszę pani, prosiłem Boga, żeby kupił mi parę butów.
The lady took the little boy by the hand, went into the store, asked the clerk to get her a half a dozen pair of socks for the boy.
Kobieta wzięła małego chłopca za rękę, weszła do sklepu i poprosiła sprzedawcę, żeby przyniósł jej sześć par skarpet dla chłopca.
She then asked for a basin of water and a towel.
Potem poprosiła o miskę wody i ręcznik. Szybko jej przyniósł.
He quickly brought them to her. She took the little fellow to the back part of the store, removed her gloves, knelt down, and washed his feet and dried them with a towel.
Zabrała małego chłopca na zaplecze, zdjęła rękawiczki, uklękła, umyła mu nogi i wytarła ręcznikiem. Gdy sprzedawca wrócił ze skarpetkami, założyła mu parę na nogi, a potem przyniosła mu także parę butów, spakowała pozostałe pary skarpet i wręczyła mu.
By the time the clerk had returned with the socks, she placed a pair on his feet and then brought him also a pair of shoes. She tied up the remaining pairs of socks and gave them to him.
Poklepała go po głowie, a gdy odwróciła się, żeby odejść, powiedziała: bez wątpienia, mały kolego, jest ci teraz przyjemniej.
She patted him on the head, and as she turned to go, she said, No doubt, my little fellow, you feel more comfortable now. The astonished lad caught the lady by the hand, and looking up in her face with tears in his eyes, he asked her this question, Ma'am, are you God's wife?
Zdumiony chłopiec złapał kobietę za rękę, spojrzał jej w twarz ze łzami w oczach i zapytał: proszę pani, czy jest pani żoną Pana Boga?
He assumed if she was showing him that kind of love that she must at least be related to God.
Założył, że skoro okazuje mu taką miłość, musi być blisko związana z Bogiem.
And so I think we get the point.
Myślę, że to rozumiemy.
Now, Matthew twenty-six, twenty-six is a scripture that we're familiar with because of its teaching on communion.
Ewangelia Mateusza dwadzieścia sześć, dwadzieścia sześć to werset, który kojarzy nam się z nauczaniem o Wieczerzy Pańskiej
And it simply says that Jesus took the bread, he blessed it, he broke it, and he gave it to them.
i który po prostu mówi, że Jezus wziął chleb, pobłogosławił go, połamał i dał go im.
He blessed it, he broke it, and he gave it to them.
Pobłogosławił go, połamał i dał go im.
And from this, God has put a teaching in my heart
Bóg położył mi na sercu naukę, że chce nas błogosławić.
that He wants to bless us.
Wiemy o tym.
We know that. The Bible tells us over and over that God wants to bless us.
Biblia wciąż i wciąż nam mówi, że Bóg chce nam błogosławić. Wiem, że chce nas uczynić błogosławieństwem dla świata, bo Abrahamowi powiedział, pobłogosławię cię i uczynię błogosławieństwem.
I know that He wants to give us as a blessing to the world because He told Abraham, I will bless you and I will make you a blessing. But that can't happen without the brokenness that the Bible teaches us about.
Ale to się nie stanie bez złamania nas, o którym naucza Biblia.
Now, this is a word that can be frightening to people because we don't want to think about any breaking in our life or even the thought that God would work in our lives to, to bring brokenness to us.
To słowo może ludzi przerażać, bo nie chcemy myśleć o żadnym łamaniu w naszym życiu, ani nawet dopuścić myśli, że Bóg będzie działać w naszym życiu, łamiąc nas. Więc pozwól, że wyjaśnię, co mam na myśli.
So let me explain to you what I mean. It's not a bad thing at all.
To wcale nie jest coś złego. Wszyscy mamy w sobie dobre rzeczy, gdy rodzimy się na nowo.
We all have good things in us if we're born again. I've been saying that all weekend because I want you to know that you have what it takes to walk in love.
Mówiłam o tym przez cały weekend, bo chcę, żebyś wiedział, że masz to, czego ci trzeba, żeby chodzić w miłości.
You don't even really have to pray for love. If you have Christ, you have love living on the inside of you.
Nawet nie musisz się modlić o miłość. Jeśli masz Chrystusa, masz miłość żyjącą w twoim wnętrzu. Miłość Boga rozlana jest w naszych sercach przez Ducha Świętego.
The love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost. You don't have to pray for love.
Nie musisz modlić się o miłość.
We need to pray to walk in love.
Musimy się modlić, żeby chodzić w miłości. I musimy się modlić, jeśli jesteśmy dość odważni, żeby Bóg zrobił wszystko, co musi zrobić w naszym życiu.
And we need to pray, if you're bold enough, for God to do whatever He needs to do in our lives.
Cokolwiek jest w moim ciele, co stoi mu na drodze, wszelkie nieposłuszeństwo, upór, duma, cokolwiek stanie na mojej drodze, żeby Bóg rozprawił się z tym w taki sposób, żeby to nie było już przeszkodą ani dla mnie, ani dla Niego, a On może zrobić w moim życiu wszystko, co chce.
Whatever is in my flesh that's standing in His way, any disobedience, any stubbornness, any pride, anything that's standing in my way, that God will deal with that in such a way that it no longer hinders me or him, and He can do what He wants to in my life.
Nie módl się do Boga tylko o błogosławieństwa.
Don't just pray for God to bless you, pray for God to use you.
Módl się, żeby Bóg się tobą posługiwał. Zamierzam rozmawiać z tymi ludźmi tutaj.
I'm gonna go talk to these people over here.
Nie jesteście zbyt podekscytowani.
You're not very excited. Maybe I'll just talk to the people up in the balcony so they don't feel ignored.
Może porozmawiam z ludźmi na balkonie, żeby nie czuli się ignorowani. Amen? Nie módl się do Boga tylko po to, żeby cię błogosławił i rozwiązywał problemy.
Don't just pray for God to bless you and fix all your problems.
Módl się, żeby się tobą posługiwał.
Pray for God to use you. I even pray this sometimes.
Czasami modlę się nawet tak: Boże, nie obchodzi mnie, czy będziesz musiał przywiązać mnie do ołtarza.
God, I don't care if you have to tie me to the altar. Do not let me get away until you accomplish in me what you want to accomplish.
Nie pozwól mi uciec, dopóki nie dokonasz we mnie tego, co chcesz dokonać.
Amen?
Amen? Bycie narzędziem Boga kojarzy się z dobrą zabawą, ale jest praca, którą trzeba w nas zrobić, żeby tak było.
Being used by God sounds like a lot of fun, but there is a work that has to take place in us in order for that to happen. Let me explain. You are a spirit, you have a soul, you live in a body.
Wyjaśnię to. Jesteś duchem, masz duszę, żyjesz w ciele, jesteś istotą potrójną.
We're a tripart being.
Kiedy rodzimy się na nowo, przychodzi Duch Święty i zamieszkuje w naszym duchu.
When we're born again, the Holy Spirit comes and lives in our spirit, brings the fruit of the Spirit.
Przynosi owoce ducha.
The love of God is in there.
Jest tam Boża miłość.
You're gonna see in a little bit that the whole nature of God comes to live in us in seed form when we're born again.
Za jakiś czas zobaczysz, że cała natura Boga zstępuje, żeby w nas żyć w postaci nasiona. Kiedy rodzimy się na nowo, Bóg chce, aby to, co jest w nas, dojrzewało, wzrastało i manifestowało się przez nas, aby inni ludzie mogli zobaczyć Chrystusa przez nas.
Well, God wants what's in us to mature and grow up and work through us so other people can see Christ through us. That's our goal, for people to see Jesus through us.
To jest nasz cel. Zgadza się?
Okay?
Ale mamy coś, co Biblia nazywa ciałem, czyli naszą duszę i nasze ciało.
But we have something that the Bible calls the flesh, which is our soul and our body.
To połączenie twojej duszy i twojego ciała.
It's a combination of your soul and your body. Your soul is your mind, your will, and your emotions.
Twoja dusza to twój umysł, twoja wola i twoje emocje.
So just to keep this as simple as I can, in order for the good stuff in me to get out here where people can enjoy it and use it, and I can be a witness to other people, there has to come a crucifixion of the flesh or a brokenness in my life where my life is no longer all about me, but I have become pliable and moldable in the hands of God, that no matter what direction I'm going in, if God touches me to do something else, I'm willing to lay aside my plan and do what he wants.
Postaram się to uprościć, żeby wydobyć z siebie dobre rzeczy, żeby ludzie się tym cieszyli i wykorzystali to i żebym mogła być świadectwem dla innych ludzi. Musi dojść do ukrzyżowania ciała albo złamania w moim życiu, żeby wszystko nie kręciło się już wokół mnie i żebym stała się giętka i łatwa do formowania w rękach Boga. Obojętnie w jaką stronę zmierzam, jeśli Bóg dotknie mnie, żebym zrobiła coś innego, będę gotowa porzucić swój plan i zrobić to, co On chce.
Where I know that everything I have has been given to me by God, and I don't cling to my possessions, but if there's something that I have that somebody else needs, then I'm willing to let go of that and use it in God's service.
Jeśli wiem, że wszystko, co mam, dał mi Bóg i nie przywiązuję się do dóbr, jeśli jest coś, co mam, a czego potrzebuje ktoś inny, wtedy jestem gotowa oddać to i użyć w służbie Boga. Nie jesteśmy właścicielami, jesteśmy zarządcami.
We're not owners, we're stewards. Did you hear me?
Słyszycie mnie? Nie jesteście właścicielami.
We are not owners. The Bible never tells us we're owners.
Biblia nigdzie nie stwierdza, że jesteśmy właścicielami.
We are stewards of God.
Jesteśmy zarządcami dóbr Boga.
He's trusting us with his possessions, with his power, with his name.
On powierzył nam swoje dobra wraz z mocą i Jego imieniem.
We're his witnesses, and we have to get it through our hands that although God wants us to enjoy our life, and he arranges for that, we are not here on this planet just for us.
Jesteśmy Jego świadkami i musimy wbić sobie do głów, że chociaż Bóg chce, żebyśmy cieszyli się życiem i że On je aranżuje, nie żyjemy na ziemi tylko dla samych siebie.
Amen?
Amen?
And especially in the times that we're living in now.
Zwłaszcza w czasach, w których teraz żyjemy. Mój Boże, świat potrzebuje pomocy.
My goodness, the world needs help.
Nie ma nic złego w modleniu się do Boga, aby zrobił coś i sprowadził przebudzenie, ale my wszyscy musimy odegrać swoją rolę.
And it's fine for us to pray for God to do something and for revival to come, but we all have to do our part. God works in partnership with his people.
Bóg współpracuje ze swoim ludem i bardziej niż kiedykolwiek musimy pozwolić światłu rozbłysnąć.
And more than ever, we need to let the light shine. And the only way that I know how to do that is to put on the armor of light, which is love.
Jedynym sposobem, w jaki potrafię to zrobić, jest założenie zbroi światła, którą jest miłość.
That's what the Bible calls love, the armor of light.
Właśnie tak Biblia nazywa miłość zbroją światła. Musimy być światłem w ciemnych miejscach.
We need to be a light in dark places. In Romans chapter eight, verse twenty-nine,
W liście do Rzymian, rozdział ósmy, werset dwadzieścia dziewięć, Biblia mówi o formowaniu się na obraz Jezusa Chrystusa.
the Bible talks about this being molded into the image of Jesus Christ. Romans eight, twenty-nine.
List do Rzymian osiem, dwadzieścia dziewięć.
For those whom he foreknew, of whom he was aware and loved beforehand, he also destined from the beginning, foreordaining them to be molded into the image of his Son.
Albowiem tych, których od wieków poznał, tych też przeznaczył na to, aby się stali na wzór obrazu Jego Syna.
Now, you know, people have all kinds of ideas and thoughts about predestination and, you know, preordination and things like that.
Ludzie mają wiele pomysłów i myśli o przeznaczeniu, predestynacji i innych tego typu rzeczach. Powiem ci,
And yeah, I'll just tell you what I feel like it means.
co to moim zdaniem znaczy.
When you see a scripture that says we are preordained or God has predestined, I think that what that means is that's what God's decided.
Kiedy widzisz werset, który mówi, że jesteśmy przeznaczeni albo że Bóg przeznaczył, myślę, że to oznacza, że Bóg coś postanowił.
He's made arrangements for that for anybody who will walk in it.
Zaplanował to dla każdego, kto chce w to wejść.
But when we have a promise from God, it's never something that is a for certain going to happen without somebody on the other end doing their part.
Ale kiedy dostajemy obietnicę od Boga, to nigdy nie jest coś, co na pewno się wydarzy, jeśli osoba po drugiej stronie nie wykona swojej części zadania.
You know, God has promised us many wonderful things, but I do have to believe him.
Widzisz, Bóg obiecał nam wiele wspaniałych rzeczy, ale muszę w nie uwierzyć.
I have to put my faith in him.
Muszę pokładać w Nim swoją wiarę, a dopóki nie złożę w Nim wiary, te rzeczy nie pojawią się w moim życiu.
And until I put my faith in him, then those things are not released in my life. Now, we know that God is sovereign and he can go beyond all the normal regulations of how things work.
Wiemy, że Bóg jest suwerenny i może wyjść poza wszystkie normalne zasady działania różnych rzeczy, ale mówię ci, kiedy Bóg mówi, że jesteśmy przeznaczeni lub że przeznaczył nas, żebyśmy się formowali na wzór obrazu Jego Syna, nie oznacza to, że będę wzrastać i dojrzewać duchowo, kiedy siedzę i nic nie robię.
But I'm just telling you that when, when, when God says that we are foreordained, or he has predestined or predetermined that we should be molded into the image of his son, that doesn't mean that I'm just going to grow up and be spiritually mature while I sit around and do nothing. Amen?
Amen?
That means I'm gonna have to cooperate.
To oznacza, że będę musiała współpracować, będę musiała powiedzieć do siebie nie.
I'm gonna have to be willing to say no to self.
Będę musiała pozwolić, aby wszystkie rzeczy z mojego życia, które przeszkadzają w Bożym dziele albo przeszkadzają mi składać świadectwo, odeszły.
I'm gonna have to be willing to let the things go in my life that are hindering the work of God or hindering my witness. I'm gonna have to say, God, you do whatever you want to do in my life.
Będę musiała powiedzieć: Boże, czyń to, co chcesz w moim życiu. Pozwól, że dam ci przykład.
Now, let me give you a little example. The Bible teaches us that he's the potter and we're the clay.
Biblia uczy nas, że On jest garncarzem, a my jesteśmy gliną. Chcę, żebyśmy spojrzeli na dwa wersety Izajasza sześćdziesiąt cztery, siedem.
I want us to look at two scriptures, Isaiah sixty-four eight.
A jednak, Panie, Tyś naszym Ojcem, myśmy gliną, a Ty naszym Twórcą.
Yet, O Lord, you are our Father, we are the clay, and you are our potter, and we are the work of your hands.
Dziełem rąk Twoich jesteśmy my wszyscy. Niech wszyscy powiedzą, jestem gliną.
Everybody say, I'm clay, and God is the potter.
A Bóg jest garncarzem.
Now, Jeremiah chapter eighteen,
Księga Jeremiasza, rozdział osiemnaście, pierwsze cztery wersety.
the first four verses. The word which came to Jeremiah from the Lord, arise and go down to the potter's house, and there I will cause you to hear my words.
Słowo, które Pan oznajmił Jeremiaszowi: wstań i zejdź do domu garncarza, tam usłyszysz moje słowa.
He was about to give him an object lesson, just like I'm about to give you.
Właśnie miał dać mu lekcję poglądową, tak jak ja wam.
So then I went down to the potter's house, and behold, he was working at the wheel.
Stąpiłem więc do domu garncarza, on zaś pracował właśnie przy kole.
And the vessel that he was making from clay spoiled in the hands of the potter, so he made it over, reworking it into another vessel as it seemed good to the potter to make.
Jeżeli naczynie, które wyrabiał, uległo zniekształceniu, jak to się zdarza z gliną w ręku garncarza, wyrabiał z niego inne naczynie, jak tylko podobało się garncarzowi.
So we might say that God had an original plan for his people.
Więc możemy powiedzieć, że Bóg miał pierwotny plan dla swojego ludu. Kiedy umieścił Adama i Ewę w tym ogrodzie, miał plan pełen błogosławieństw i rozwoju, bez bólu, bez chorób, bez grzechu.
When he put Adam and Eve in that garden, he had a plan for blessing and fruitfulness and, and no pain and no sickness, no disease, no sin.
Ale jak to zwykle bywa, człowiek to zepsuł.
But as usual, man messed it up.
Czy ktoś zauważył, że jesteśmy ekspertami od psucia wszystkiego?
Has anybody noticed that we are experts at messing things up?
Dziękujmy Bogu za Jego odkupieńczą moc.
Thank God for his redeeming power. Amen.
Amen. Można więc powiedzieć, że pierwotna intencja garncarza została zniszczona, ale teraz On bierze glinę i, jak mówi Biblia, odtwarza nas w Chrystusie.
And so you might say that the original intention that the potter had got spoiled. But now he takes it, and through Christ, the Bible says we are recreated in Christ.
Dostajemy całkowicie nową, drugą szansę, nowy początek,
So we get a whole new second chance, a fresh start to start all over, and God will take that spoiled vessel, that one that did not turn out to be what he wanted it to be, and he will refashion it, reform it into what he wants it to be if we will let that happen.
by zacząć wszystko od nowa, a Bóg bierze to zepsute naczynie które nie spełniło jego oczekiwań i przekształca, odnawia w takie, jakie chce, żeby było, jeśli my mu na to pozwolimy.
So let's just say that we are this clay right here.
Powiedzmy, że jesteśmy gliną. Właśnie tu.
Just here we are right here.
To jesteśmy my.
Blob. Okay.
Dobrze.
Now,
Teraz, teraz żałosny przykład, ale użyjemy go, żeby powiedzieć, że to jest Jezus.
pitiful example, but we're gonna use this to say, and we're gonna say this is Jesus, which of course we know it's not, but just the best thing I could come up with here in Grand Rapids this morning.
Chociaż oczywiście wiemy, że to nie On. To najlepsza rzecz, jaka przyszła mi do głowy tu, w Grand Rapids, dziś rano. Wysłaliśmy kogoś, żeby to kupił, dziękuję.
We sent somebody shopping for this, thank you. So here's me.
Więc to ja, a to Jezus.
Here's Jesus. He said, I want you to be molded into my image.
On powiedział, chcę, żebyście się uformowali na mój obraz.
So that means that what I am is gonna have to be pressed into Jesus.
To oznacza, że muszę wcisnąć się w formę Jezusa.
Now here's the problem.
I tutaj mamy problem.
There's more of me than fits in there.
Jest mnie więcej, niż tu się zmieści. O!
Uh-oh. Guess that's gonna have to go.
Chyba trzeba to urwać.
Ow! Oh, now I guess this has to go.
Chyba to też trzeba urwać.
Oh, ow. Oh, now there's more.
Jest tego więcej.
I don't wanna give that up.
Nie chcę tego oddawać.
Can I just keep that? That has to go.
Mogę to zatrzymać?
And then pretty soon we end up looking like Jesus.
To musi odejść. I zaraz potem kończymy, wyglądając jak Jezus. Amen?
Amen? Molded into his image.
Uformowani na Jego obraz.
Everybody starts out stubborn.
Wszyscy z początku jesteśmy uparci. Nieważne, kiedy zostałeś zbawiony, na początku jesteś uparty.
No matter how saved you are, day one, you're stubborn.
Pyszni, wyniośli, uważamy, że wiemy więcej, niż wiemy naprawdę.
Prideful, haughty. We think we know more than what we do. We want to tell everybody else how to live their life.
Chcemy mówić innym, jak mają żyć.
We're judgmental. We're critical.
Osądzamy, krytykujemy.
<laughs> Depending on what your background has been, you may be manipulative, controlling.
W zależności od tego, skąd się wywodzisz, możesz manipulować, kontrolować.
You may even try to control God.
Możesz nawet próbować kontrolować Boga.
I had a lot of suggestions for God in the beginning.
Osobiście na początku miałam wiele uwag do Boga. Prosiłam Go, by zaspokoił moje potrzeby, a potem dawałam mu trzy opcje, jak może to zrobić.
I would ask him to meet my need and then give him three options on how he could do it.
Ilu z was wie, o czym mówię?
Come on, how many of you know what I'm talking about? And let's just say that however long it takes us to get it through our thick heads, that does not work.
Powiedzmy szczerze, że obojętnie ile nam zajmie wbicie sobie tego do głów, to nie działa. Bóg nie jest duchowym świętym Mikołajem, który siedzi w niebie i tylko czeka na nasze żądanie.
God is not like a little spiritual Santa Claus that sits up in heaven just waiting for our demands to show up.
Bóg chce robić dla nas różne rzeczy. Możesz prosić Boga o co tylko chcesz i ufać, że jeśli to jest dobre, On ci to da, ale to nie wszystko, co On chce słyszeć.
God wants to do things for us. You can ask God for anything that you want to ask him for and trust him that if it's right, he'll give it to you. But that's not all he wants to hear.
Chcemy wejść głębiej, chcemy wejść do miejsca, w którym powiemy: Boże, chcę być tym, kim chcesz, żebym był.
We want to go deeper. We want to come to a place where we say, God, I want to be what you want me to be.
I want you to use me.
Chcę, żebyś się mną posługiwał.
I want to represent you well.
Chcę cię godnie reprezentować.
Do, I dare you to pray this, do what you have to do in my life
Wzywam was do takiej modlitwy. Rób to, co musisz zrobić w moim życiu, aby doprowadzić mnie do miejsca, w którym chcesz mnie widzieć, abym mógł przynieść pożytek Tobie i Twojemu królestwu teraz, gdy jestem na ziemi.
to get me to the place where you want me to be so I can be a benefit to you and to your kingdom while I'm here in the earth. I double dare you to pray that.
Kolejny raz wzywam Cię do takiej modlitwy i lepiej zapnij pasy i uważaj.
And then you better buckle your seatbelt and watch out. Let me give you an example of how brokenness works.
Pozwól, że dam Ci przykład, jak działa łamanie. Osobiście uwielbiam to słowo.
And I personally love the word.
Myślę, że jest to słowo niesamowite, ponieważ je rozumiem.
I, I think it's an amazing word because I understand it.
Nie przeraża mnie.
It doesn't frighten me. It's just, it's beautiful.
Jest po prostu piękne, jest cudowne.
It's wonderful. Remember, if you want to share his glory, you have to be willing to share his suffering, according to Romans eight.
Pamiętaj, że jeśli chcesz współdzielić Jego chwałę, będziesz musiał dzielić z Nim cierpienie.
So if you want to be everything God wants you to be, don't be foolish enough to think that that can just happen because somebody waves their holy little hand over you and prays a blessing.
Zgodnie z listem do Rzymian osiem. Więc jeśli chcesz być tym wszystkim, czym Bóg chce, żebyś był, nie bądź głupi. I nie myśl, że to się stanie tylko dlatego, że ktoś pomacha nad tobą świętą ręką i pomodli się o błogosławieństwo.
You're gonna need to go through some stuff. So
Będziesz musiał doświadczyć kilku rzeczy.
we're changed through the Word of God.
Zmienia nas Słowo Boże. Biblia mówi, że kiedy studujemy Słowo, wpatrujemy się w Słowo Boże.
The Bible says in Second Corinthians three eighteen that as you study the Word and look into the Word of God, you are changed into His image from glory to glory to glory.
Zmieniamy się w Jego obraz, z chwały w chwałę, w chwałę. Ale z Bożego Słowa wyraźnie wynika, że Bóg wykorzystuje także okoliczności, aby nas zmieniać i wykonywać w nas swoją pracę.
But it's also very clear in the Word of God that God also uses circumstances to change us and to do a work in us. Most of you would testify this morning that some of the most, the hardest things that you have ever gone through in your life, if you look back now, those were some of the greatest blessings to you, really, because that's when you grew up in God.
Większość z was zaświadczyłoby dziś rano, że niektóre z najtrudniejszych rzeczy, jakie przeżyliście w swoim życiu, jeśli spojrzeć wstecz, były tak naprawdę jednymi z największych błogosławieństw, ponieważ wtedy wzrastaliście w Bogu, wtedy lepiej poznawaliście Boga, wtedy kształtował się w was Jego charakter.
That's when you got to know God better. That's when His character was formed in you.
I jestem pewna, że Bóg chciałby nas zmieniać bez tego wszystkiego, ale wygląda na to, że w inny sposób tego nie osiągniemy.
And I'm sure that God would love to be able to change us without all of that, but we just don't seem to get it
Widzisz, bardzo chciałabym wychowywać czwórkę moich dzieci i kazać im robić różne rzeczy wyłącznie za pomocą słów.
any other way. You know, I would have loved to have raised my four children and had them just do everything that I told them to do with my words.
Zawsze do nich mówiłam, zanim wpłynęłam na bieg spraw.
I always gave them my word before I touched their circumstances. But you also know if you are a loving parent and your children are not listening to your words, you will touch their circumstances.
Ale wiesz także, że jeśli jesteś kochającym rodzicem, a dzieci nie słuchają twoich słów, to musisz wpłynąć na bieg spraw. Amen?
Amen? And you don't do it out of being mean or trying to hurt them.
I nie robisz tego dlatego, bo jesteś zły albo chcesz je skrzywdzić. Rzecz w tym, że kiedy ja musiałam karać moje dzieci lub zabrać im coś, co chciały, bolało mnie to bardziej niż je.
Matter of fact, when I had to punish my kids or take something away from them that they wanted, it hurt me worse than it hurt them. We don't, we don't, God doesn't like watching us go through things.
Bóg nie lubi patrzeć, jak przechodzimy przez różne rzeczy.
But I'll just give you one example, and you could, you'll understand this.
Mam tylko jeden przykład, a to zrozumiecie.
I'm not gonna spend a long time on this.
Nie będę tego długo ciągnąć.
I had a pretty, I was pretty hard to get along with, and, um, harsh.
Ciężko było się ze mną dogadać, byłam szorstka.
Um, there's just a lot of things I just didn't understand.
Nie rozumiałam wielu rzeczy. Byłam źle traktowana.
You know, I I'd just been mistreated, and, and so I just thought, well, just be hard-nosed and don't let anybody get in, and don't let anybody push you around, don't let anybody run all over you.
Więc myślałam, że muszę być twarda. I nie mogę pozwolić, żeby ktoś mi wszedł na głowę, żeby mną pomiatał, obrażał.
And, and, uh,
I nawet nie wiedziałam, że mam problem.
I didn't even really know I had a problem.
To jest coś strasznego.
That's the thing that's scary. We can be so ultimately messed up and not even know it.
Możemy być pokręceni i nawet o tym nie wiemy. Zawsze myślimy, że to ktoś inny.
We always think it's somebody else.
I byłam pewna, że jeśli Dave się zmieni, będę szczęśliwa.
And I was sure if Dave would change, I'd be happy. I mean, I just was convinced if Dave would just change.
Amen? Przekonana, że Dave musi się zmienić.
And I, I prayed diligently for Dave to change.
I modliłam się gorliwie, żeby się zmienił. I pewnego dnia, kiedy się modliłam, Bóg przemówił do mnie z mocą.
And then one day when I was praying, God spoke to me so strongly. He said, Dave is not the problem.
Powiedział, Dave nie jest problemem.
And I, I thought, well, who is? There's only me and him, you know.
Pomyślałam, więc kto jest? Jestem tylko ja i on, wiesz. Co masz na myśli, mówiąc, że Dave nie jest problemem?
What do you mean Dave is not the problem? Of course Dave is the problem.
Oczywiście, że Dave jest problemem. Ilu z was, drogie panie, wie, o czym mówię?
How many of you ladies know what I'm talking about?
I to było dla mnie druzgocące, dla mojej pychy, kiedy odkryłam, że to ja miałam problem.
And it was devastating to me, to my pride, when I found out I was the problem. I cried for three days.
Płakałam przez trzy dni.
But we cannot change and grow and be molded into the image of God until we start taking responsibility for us and stop blaming everything, all of our bad behavior on somebody else or some circumstance in our life from the past.
Ale nie możemy się zmienić, wzrastać ani formować na obraz Boga, dopóki nie zaczniemy brać odpowiedzialności za siebie i nie przestaniemy obwiniać za nasze złe zachowanie kogoś innego albo okoliczności z naszego dawnego życia. Źle się zachowałam, bo byłam ofiarą przemocy.
I behaved badly because I was abused.
Źle się zachowałam, bo to, bo to, bo to, bo tamto.
I behaved badly because of this, because, because, because. And some of those things were reasons, but we can't use them as an excuse to stay that way.
Niektóre z tych rzeczy były przyczynami, ale nie możemy używać ich jako wymówek, żeby trwać w tym stanie. Bez względu na to, jak głęboka jest dziura w twoim życiu, Jezus sięgnie w dół.
No matter how deep of a pit you've been in in your life, Jesus will reach down in it and get you out and set your feet on solid ground.
Wydostanie cię na ziemię i postawi twoje stopy na twardym gruncie. Bez względu na to, jak bardzo twoje naczynie zostało zniszczone przez świat, garncarz weźmie cię w swoje ręce, odtworzy cię, odbuduje i przemieni w naczynie odpowiednie do użytkowania.
No matter how much your vessel has been marred by the world, the potter will take you in his hands and he will remold you, refashion you, and turn you into a vessel fit for his use.
Więc jedną z rzeczy, które mi się przydarzyły, a było ich więcej niż jedna,
So one of the things that happened to me, and there was more than one, but I worked for somebody for a number of years who was very hard to get along with, <laughs>
pracowałam przez wiele lat dla kogoś, kto był bardzo trudny w obejściu. To manipulował i kontrolował.
rather manipulative and controlling,
Był surowy, niedoceniający, miał problem z pychą.
harsh, not appreciative, had issues with pride.
Bardzo cierpiałam w tej sytuacji.
And I got hurt so bad in that situation that through that, I learned how my behavior was affecting other people.
Ale dzięki temu zrozumiałam, jak moje zachowanie wpływa na innych ludzi. Widzisz, często nie zdajemy sobie sprawy, jak działamy na innych ludzi, dopóki sami nie dostaniemy trochę tego, co robimy innym.
And you know, a lot of times we just don't know how we're affecting other people unless we get some of what we're dishing out.
Nie wydajecie się szczęśliwi z tego powodu, tak jak chciałabym.
Hmm, you're not as happy about that as I'd like you to be.
Dzięki Bogu oni nie traktują mnie dobrze.
Well, bless God, they're just not treating me right.
Nie uciekaj od miejsc, w których Bóg jest z tobą, tylko dlatego, że są nieprzyjemne.
Don't run away from places where God has you just because you're uncomfortable. You only go when God says go, because sometimes the staying there, and by the way, the word humility means to stay under.
Idź tylko wtedy, kiedy Bóg mówi idź, bo czasami zostanie tam, a przy okazji słowo pokora oznacza zostać pod. Kiedy Biblia mówi upokurzcie się więc pod mocną ręką Boga, jeśli przyjrzysz się słowu pokora, zobaczysz, że oznacza zostawanie pod czymś.
When the Bible says humble yourself under the mighty hand of God, if you look up the word humility, it means to stay under something. You humble yourself to stay where God has put you until God releases you.
Okazujesz pokorę zostając tam, gdzie Bóg cię postawił, dopóki Bóg cię nie wypuści.
We don't go when we want to go.
Nie idziemy wtedy, kiedy chcemy iść.
We stay until God says go.
Zostajemy, dopóki Bóg nie powie idź.
Amen?
Amen? O tak, to może trochę potrwać, ale nie szkodzi.
Oh, yeah, this may take a while, but that's all right.
Błogosławiony Boże, jeśli myślisz, że dam się traktować w ten sposób, możesz się przeliczyć.
Well, bless God, if you think I'm gonna be treated that way, you got another thing coming. I'm out of here.
Spadam stąd. Kto cię potrzebuje?
Who needs it?
Widzisz, ludzie zmieniają dziś kościoły jak skarpetki i bieliznę.
You know, people change churches today like they change their socks and underwear. It's like, well, why?
Dlaczego?
Because, man, if anybody says anything that they don't like,
Ponieważ jeśli ktokolwiek mówi im coś, co im się nie podoba, spadam stąd, pójdę do innego kościoła.
I'm out of here. I'll just go to another church.
Jasne? I tak zabierzesz ze sobą to samo do nowego miejsca.
Well, yeah, and you'll take the same you with you to the next place. There was a man who was marooned on an island for a number of years.
Był sobie pewien człowiek od wielu lat uwięziony na wyspie. A kiedy w końcu go znaleźli, zobaczyli, że zbudował trzy chaty.
And when they finally found him, he had built three huts.
Spytali, co to jest? A on odparł, to mój dom, to mój kościół, a to kościół, do którego chodziłem.
And they said, well, what are these? And he said, well, this one's my home, this one's my church, and this is a church I used to go to.
Odszedł z kościoła, bo nie mógł dogadać się z samym sobą, a był tam tylko on.
He, he left the church 'cause he couldn't even get along with himself, and he was the only one there.
I taki jest zwykle problem.
And that's usually the problem, you know. Let, can I tell you something honestly and truly?
Czy mogę wam coś szczerze wyznać? Wiem, że nasze poczucie nieszczęścia pochodzi z naszego wnętrza i nasze szczęście pochodzi z naszego wnętrza.
And I know this. Our unhappiness comes from within us, and our happiness comes from within us.
Możesz być w bardzo trudnej sytuacji.
You can be in a very difficult circumstance, and if you have a good relationship with God, and you're happy with you, and you know you're loved, and you know you're right with God, the strength and the grace will come to you and be there for you to go through that situation and go through it with joy.
A jeśli masz dobrą relację z Bogiem, jesteś szczęśliwy sam ze sobą i wiesz, że jesteś kochany i wiesz, że jesteś prawy przed Bogiem, to siła i łaska spłyną na ciebie i będą dla ciebie, abyś mógł przejść przez tę sytuację i przejść przez nią z radością.
You know, there's really no one that's beyond God's reach, and no matter how bad you've been broken, wounded, and bruised, or how messed up your life may have been, God can heal you, and He can use you to help other people.
Nie ma nikogo, kto byłby poza zasięgiem Boga. I bez względu na to, jak jesteś złamany albo jaki zamęt panuje w twoim życiu, Bóg może cię uzdrowić i może posłużyć się tobą, aby pomóc innym ludziom. Kiedy oddasz się Bogu w ten sposób, możesz sprawić, że Jego miłość zacznie przepływać przez ciebie i możesz przemienić nie tylko swoje życie, ale też życie wielu otaczających cię ludzi.
When you surrender to God in this way, you can begin to let His love flow through you, and it can make a huge difference, not only in your life, but in the lives of many people around you.
Właśnie wtedy życie staje się ekscytujące.
You know, that's when life gets exciting.
Nie wtedy, gdy żyjesz tylko po to, aby dbać o siebie, ale kiedy uczysz się żyć w miłości do innych ludzi.
Not when you're living to just take care of yourself, but when you learn to live to love other people.